Cześć, z tej strony Kebo1ek, a w dzisiejszym odcinku z Typegi
Siemano.
nagramy tylko loot z nowego sterowca. Dobra, widzimy się w gierce. Okej, widzowie, jesteśmy no już na tym sterowcu i zobaczymy, co dobrego nam się uda tu zdobyć. O, snajperka, pompa. No i tyle. A nie, jeszcze nie. I druga pompa. Czego chcieć więcej? Ty tam giniesz?
Nie, zabiłem gościa. Nie zabiłem gościa.
O, i koronka.
Koronkę? Ja też chcę.
O! O! O!
Pistolet.
Co?
Pam.
O! Co?
Co robisz?
Zobaczysz to na filmie. Ja tylko powiem tyle. Zobaczysz to na filmie, co ja tu odwaliłem. I oczywiście widzowie, no, <clears throat> em, no, leczenie i no, leczenie i bronie takie jak C cztery możemy zbierać normalnie.
Rewolwer?
Nie, nie chcę. Dobra, chodź na tamten sterowiec, może coś lepszego znajdziemy.
Mi to nie działa.
Aż mi się widzowie przypomniały te sterowce z dziewiątego sezonu.
Tam sterowca jakieś?
Ech. Tak, ale takie małe.
Ty jesteś. Skrzynka. Jak stąd teraz wejdę?
Nie wiem, ale się dowiem.
Dobra, jestem tutaj.
Dobra.
Teraz tu będę. Czekaj, musiałem chwilę poczekać, bo tu siedzę na górze i nie mogę wejść.
Ups. Jezu, dobrze, że pode mną był kosz, bo bym zginął.
Ale itemy robią wrażenie. O kurde, mam tu typa. Uciekam stąd. Jestem, już jestem, wróciłem.
Ja mam na swoim domku typa. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
I bym nie strzelił ze snajperki. Fajnie, nie?
Fajnie.
Robi wrażenie. Proszę, do ciebie dam. Bo ty wiem, że lubisz takie brońki, nie?
Ale wiesz, że nie można używać tego, bo tylko lód ze sterowca.
A to to z ze sterowca i ci dałem.
Co?
Chyba, że nie, mo nie, nie możemy używać broni, które komuś się daje, pożycza.
Co?
O, zginąłeś.
My możemy tylko ze sterowca.
No i ja wziąłem ze sterowca!
Ale tamte nie są ze sterowca.
On, bo se, bo se przyniosłem tutaj.
Ale to nie są te. To ty się strzelasz? Tak.
No, kto niby, ja nie kurde, kosmita.
No, chodź do góry, o, idź do góry, idź do góry.
O.
Dawaj go.
Nice. Za tobą.
Dobra, leży. Leży.
Dawaj, za tobą. Dawaj.
Kurde. Musiałem przeładować.
Nie. No i ja już amunicji nie miałem. A więc dobra, widzowie, idziemy do drugiej gry.
Tak samo.
Ja pamiętaj, nie z tej bazy, tylko z tego. Dobra, jest tu coś. <clears throat> Karabin. Ty, strzela!
Wow. Niespodzianka, nie?
On ma broń palną. Powtarzam, broń palną.
Chyba zawsze z nim radę, nie?
Nie.
Nie mam ammo do pompy. Na pewno ci pomogę. Gdzie lecimy?
Przed siebie.
Ty wszystko ma.
Ty, z barka da się. Zapomniałem totalnie o tym.
No weź. dwa do cztery.
<laughs> Widzowie, a to fajne.
Najwyżej strzelać.
Czołg.
Wow. Po co żeś strzelił? Dobra, ja jadę, strzelaj. Nie trafi nas. Au, albo i trafi. Czekaj. Ła! Bije mnie zaraz, no. Ale ty masz normalnie pomysły z tym. Twoje pomysły są normalnie...
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
A czołgiem. Robi wrażenie.
Strzelaj do nich.
Za drzewa.
Biegnij! Uciekaj!
Ała! Za drzewa się ukrywaj. Czemu zawsze do mnie strzelajmy do ciebie? Ała. Super.
Aha.
Fajna gra.
Okej, widzowie, jesteśmy już w następnej gierce.
To jest.
No i może tym razem nam wyjdzie.
Chwilą. Ja leciałem do skrzynki, ale ona nagle znikła. Mam typa.
No ja też zabiłem typa.
Ja nie mam broni do klepa. Tylko z klipa zabiję. A jednak nie. A ma, ma loła. Kilofa mu zrobiłem loła.
Tego sklepa zabiłem, może mnie uzdrowi. Dobra to.
No. Weź sobie tamtego P M A to i bądź zadowolony. Tu masz dużą potkę, uleczysz się. W tym budynku jest typ.
Idę. Piszę. Mam go!
To go nie dobije. Nie, nie idź do niego, nie idź, skryj się.
Jak ma się kryć, jak jestem obok niego na blisko?
A ja się biję z innym, miałem innego. Nie mogę pomóc.
Dobra, nie, nie żyje.
Nice.
Pa, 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 pa.
Dobra, tu masz dużą potkę, ulecz się nią. Pamiętaj, nie zbieraj lutów z innych ludzi. I mamy typa na dachu.
Ale ammo wezmę chociaż, nie? Mogę wziąć ammo, czy nie mogę wziąć ammo?
Mamo, możesz, no możesz. Nie zadawaj głupich pytań.
Mam typa. Kolejnego.
Minus trzydzieści pięć.
Widzę? Jest obok mnie. Mnie nie zauważył. Że tu dom rozwalasz tym czołgiem. Czemu on tańczył?
Nie wiem. Nie wiem, jak się to nazywa. Ale zestrzelili.
Nie ma. O. Gąsienica, no, o. Ładna.
Dobra, jest tu to. Musimy to uleczyć.
Kurde, zmarnowałem. Czołg mnie bije! Pomóż! Pomóż! Pomóż!
Wycofaj się! Wycofaj się! No wejdź do czołgu, brawo!
Aaaa! A! A!
Nice.
Uuu, ale siadło. Uuu. Ale jestem dobry, nie? Ten gościa w czołgu.
No. I jedziemy nim. I kolejny typ. No, <laughs> z czego chyba z dwóch to asysty. Bo ich tak obiłem. Ale to te...
O, dobra.
Ale to nic nie znaczy. Dawaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj tym czołgiem.
Uuu. Nie? Nie, zniknął. Ja.
Dobra. Z lutu zejdź i chodź, wysiadamy. Bo musimy lucik wziąć.
Dobra, tylko czekaj, przeładuję.
A ja nie mogę wyjść stąd. Ja ci nie mam jak pomóc. Dasz radę na chwilę sam? Dobra, jest, jestem już u ciebie, jestem.
No.
Nice.
Zabiłem gościa. Ty mi go zabiłeś! O, gościu.
Oj. Minus sto dwadzieścia. W tobie nadzieja, bo już go nie zesnajpię, ale minus sto dwadzieścia dostał. Trafiłeś go w ogóle?
Tak. Głowę nawet.
Plecy mamy.
O kurde!
Strzelaj!
Dobra. I jeszcze raz. O, wybuch! Dobra, jeden leży.
Nice. A, dawaj, wychodzimy.
Testuj się, cofnij, cofnij. Cofnij, no.
Dobra, już, już.
Leży w las. Dobra.
Minus... No. Tam jest.
O! Musiał się zrestartować. Coś tam poszło nie tak.
No, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Drugi, drugi, drugi tutaj jest. O, pomóż! O, dobra, leży.
No. A. Nie.
Hajżeś znowu pola.
No, nie mówiłeś, że ktoś jest.
Mówiłem. Oficjalnie mówiłem. Nie no, ale ty jesteś mądry, stanąłeś w burzy.
No, żeby ktoś mnie nie zesnajpił. A do, a pamiętasz mniej więcej jaki lód miałeś? Bo możesz tylko ten sam, pamiętaj.
Tak.
No to... Dobrze. Jak on nas tu podjedzie, to my mamy tu barykady, więc spokojnie.
Grzyby.
O, zjedz. A ja zjem kokoska. A tu masz grzyba. Ej, kokoska.
Kokos.
No zjedz.
Po co miałam full H P?
Ale kewa ci da.
To kokos, ty grzyb.
No i on ci da kewa.
Rzeczywiście. Tam. Tam. No.
Dobra, leżą.
Dobra, jeszcze jeden tam jest. To go przyjadę.
Plecy, plecy. W krzaku, w krzaku, tam plecy. Na spokojnie już, na spokojnie. N- spokojnie, mnie tam nie ma.
Dobra, przejechałem jednego.
Nie, nie ma z tobą.
Dobra.
Dobra, jednego tak zraniłem w krzaku.
Ej, jednego zabiłem.
Nice.
Jakimś cudem zabiłem. Dobra, ostatnia osoba.
Ta- Tam w, w krzaku jest, w krzaku jest.
Musimy. Jedna osoba. Tylko jedna. Musimy ją zabić.
Amo.
Tam jest. Ma białe. Ma... Nie wiem ile H P. Ma czterdzieści H P max.
Jeśli on ma pełno leczenia, to mamy z nim małe szanse.
A.
Strzelasz w ścianę.
No, żeby rozwalić ten kamień, za którym on jest. Uwaga.
Widzę go. Wyłazi.
O kurde, ale mi dał, ale mi dał. Nice!
Zabiłem go w stopę. W stopę go zabiłem.
Dobrze, piątkę przybij. Mamy to. Nice, widzowie. Dobra, dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego odcinka.
Jest win.
Ze mną był Typegi. No i do następnego.
Nagrajmy Bobloxa. Gdzie ty jesteś?
No poleciałem na tym, tym, tym tego. Na tym, tym wirze.
Tym, tym, tego.
A, to się da rozwalić.
No nie no, mózg z siebie. Jadę ulicą, poziom, nie. Ale parajda, ale się cieszę.
Nice.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
No, no, te cztery nie mogę wziąć, zapomniałem.
Nie, możesz. C cztery możesz.
A no to biorę.
C cztery, harpuny i tak dalej możesz używać. Gdybyś oglądał moje odcinki, to byś wiedział.
Ale nie oglądam.
To wydaje odgłosy. Łatwe do znalezienia swojej ofiary. Dobra, chodź do tego typa. Chciałbym ten karabin, bo on jest przekoksem.
No, a mi niko nie dasz.
No nie.
Jak się rzuca te cztery? Rzuciłem dwa C cztery, a nie, nie wybuchło nawet.
No bo musisz potem prawym, żeby to wybuchło. Gdzie lecimy, padawanie? <clears throat>
Podawanie.
Może znowu tu? Co sądzisz? Padawanie.
Nie jestem kurde podawanem, o co?
<laughs> Może masz to i zadowolony.
Nawet mi zamknąłeś przejść, nie mam tak wejść.
Czary mary. Masz.
A i mam wszystko brać, czyli czas. I wiesz, na tej są takie coś jak dwa sloty tylko.
Ale ty to masz wypić.
A mi jedna potka.
Bo masz to wypić.
Nie. Dobry pomysł.